Dobra, uwaga. Idziemy. Jest grzyb. Teraz, stary. Teraz. Nie! Jezus, następny z kinolem wleciał! Człowieku. O! Jest! Zaliczyłem babkę! Jest! Woohoo! Znaczy się! Przeszedłem przez nią! Nieważne! O, jest menda grzybowa. Jak? No jak to? Jak ja to zrobiłem? No i leci menda. Żółw leci, stary, na tej po Red Bullu, nie? <laughs> Ja pierdykam, co... Jest! Tu. Nie, nie zdążę. Nie, nie, yo! Bla, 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 bla. Jedną przeleciałem, a druga została, nie, mordo. Ja pierdykam! Jezus Maria! Ja! Ty, ty, ty.